No hej. Nie wiem, czy wiecie, ale od niedawna zacząłem streamowanie na Twitchu.
No.
A, chyba go zabiję, no, zabiję go. Przyjdźcie i się przywitajcie, kiedy jestem online. No idź spać, bo czas mam, przy... wolno leci. No, od razu lepiej. Mogę wyjść? Nie mogę. Jeszcze się śpi? No, już jest ranek. W sumie szósta to nie ranek. Jezu, o siódmej, o siódmej wstawanie to jest niemożliwe w ogóle, tak a propos.
Tak. Roll call. Dobra, idziemy na roll call.
Dobra, my się w tym odcinku dopiero uczymy tej gry. W kolejnym już będziemy bardziej ogarnięci raczej.
Tak. Tak.
Czy tak, oni tu mają coś na se...
Ale jeszcze, jeszcze ten odcinek chyba będzie trwał.
sale? Hmm, o, siema. Widzisz tych, tych... A gdzie jest Bobby? Ja z nim muszę porozmawiać. To jest Robin. Bobby. Bobby. Thanks. Dostałem kasę? Hmm.
A!
Co, myślałem, że mnie? Znowu ciebie X D kto
Ej, zamiast pomóc to X D.
No co mam bić ochroniarzy? No i co ty ja się... A tu będę... No.
Ej, kto zostanie przeszukany?
Nie wiem. Alexi i Shane pisze na czacie. Czekaj, co jest to? Jest breakfast. Breakfast?
Bricks. I think I go.
Dobra. Na breakfast to ja tutaj... O, tutaj questa od Robina biorę. Eee, energy drink jakiś zgubił. No to już.
Siadamy.
O, mogę kolejnego? Mogę mieć dwa na raz? No.
No dobra, siadaj.
Dobra, biorę wszystko tam.
Siadaj tu, bo tu jest miejsce jeszcze, Kopczyk.
Dobra, dobra, nie krzycz. Dobra, ja stąd uciekam, weź. O, nie gonią mnie, kozak.
I know.
Ja muszę coś tam zrobić dla chłopa.
Dobra, idę przypakować trochę. <laughs> X D.
No, elo.
Ogólnie wiesz, że ci się siła przydaje do pracy?
Ja nie mam pracy. He? Dobra, mam to.
Ale będę.
I teraz to jest dla Bobiego znowu. Znowu dla Bobiego. Bobby to jakiś.
Pytaj.
A jak mogę sprawdzić, ile mam kasy? No to nie mogę, nie? Co ja zrobiłem? Gdzie jest Bobby? To jest. Hmm? To nie jest Bobby, to nie... Nie wiem, czy Bobby się tu bije?
Ty nie jesteś Bobby? Tu jest Dubs. To jest Dude. To nie, no tu gdzie jest Bobby? Bobby mi zniknął znowu. Ja chcę Bobby. Co, co chłopa na sprzedaż? O, nic. A widzę go na mapie.
Chłopie, ta siłownia, bo kurde nie zdobędę pracy.
Bobby. O, to tak. To muszę znaleźć energy drink. Ty tam tylko na siłowni siedzisz. Ja tu questy robię, nie? Zarabiam pieniążki.
Znaczy, jakby
Co to? A, security level.
bez,
To jak G T A.
bez pracy nie ma to łatwo.
Opening.
Hmm.
Eee, to jest energy drink i muszę go zwrócić do chłopa.
Dobra, e, jestem idiotą.
Mogę na mapę kliknąć? O, mogę na mapę kliknąć. Mam całą mapę tutaj, widzę ciebie nawet.
Jestem idiotą, powiem tyle.
Wiem.
E, ale w tym sensie, że nie mogłam znaleźć siłowni. To jest w tym sensie.
Ja się odkryłem, jak wyłączyć mapę. Na mapę kliknąć wystarczy. Kozak. Tu jest pod prysznicami. To jest Bobby, tak wygląda Bobby, tak? A nie, to jest Robin. Dobra, dałem mu energy drinka.
Lecimy z tym koksem.
Jak siedział pod prysznicem. Interact. Co? Się schowałem w szafie. O, dobra, już wiem wszystko. Kliknij na swoje, tam gdzie masz swoje życie, energię. Takie rzeczy. Kliknij na to po prostu i tam masz.
A ja mam wybielacz. Mam wybielacz.
Co daje wybielacz?
Daje to, że nikt cię w nocy nie zauważy. Możesz chodzić.
Co?
Że jak w nocy nie pójdziesz y, spać,
No.
jak założysz, y, nie wybielacz, tylko strój, strój pomalowany wybiela, wybielaczem.
Wybielacz założyć? Co? To jest jakaś, jakieś techniki jakieś.
No bo to było w The Escapists jeden, więc się trochę znam.
Czekaj. Kontraband P V. Ja nie wiem, co z item robię w ogóle, nie wiem. Ja sobie idę.
Ja jem, żeby nabrać energii.
Co my powinniśmy zrobić? Da się, da się kibel odkręcić i uciec z rurami?
Nie wiem. Jobtaj!
Albo nie wiem. Ja raz podniosłem to generalnie, nie wiem, co to robi. O! Ty! Da się wejść na biurko. I wtedy możesz patrzeć na wentylację. Czyli, poczekaj, poczekaj, dwieście I Q. O, możemy uciec wentylacjami. A jak to ten? Pewnie śrubokrętem czy coś. Ja mam śrubokręt. Ty. Czekaj. Chodź, bo jest y, akcja. Grubo jest.
Co ty znowu odwaliłeś?
Chodź, jest grubo. Dobra, to sam uciekam z więzienia.
Mogę.
Uciekać?
No, ty nie idziesz, no to ja sam idę, nie? siedemdziesiąt pięć procent, tak? Okej. Idziesz, czy mamy sami iść?
No dobra, idę.
Uuu.
Idę, już idę.
Uuu.
Siema.
Pa. Generalnie.
Gdzie ty jesteś na drugiej?
No ja jestem na dole. Ale... Mmm.
No poczekaj. Ej, gdzie ty?
No chodź tu.
Czemu ciebie nie ma?
Chodź tu, chodź tu. Do mojej celi chodź. Job time. Ominąłem job time. Pa. I E. I zobacz. Można chodzić sobie po całej miejscówce, na przykład tu. Nie wiem, co to jest. Można sobie wyjść. Chyba. Nie? I to jest śmieszne. Bo jak nam zgaszą światła, nie będziemy mogli wyjść, to my będziemy mogli sobie iść gdzieś. Tylko gdzie? No, tam się biją debile na dole.
Hehe.
Na korytarz się nie opłaca wyjść. Bo pewnie będą patrzeć tam. Tu są same cele. Będziemy mogli... Yy, ten... Że się... A tu się chyba... Jest bardzo opłaca tędy iść, bo tu tylko na korytarz można wyjść. Ewentualnie tu. Nie wiem, co to jest. A to jest wyżej chyba tutaj jeszcze wentylacja jakaś. Ej, bo kolejną rutynę przegapiliśmy. Dostaniemy w mordę chyba.
Unlock a security level interest because Kopczyk missed the routine is Kopczyk missed the...
Ty też, ty też.
Czekaj, ja muszę iść schować swoje rzeczy. Bo oni mi je zabiorą.
Co to jest Vancouver? A, muszę. To nie, nie, weź to. Ma to muszę jakoś... Cholera. A, powoli będziemy kończyć ten film. Myślę, że pod koniec tego dnia.
Nie. E. E.
No, no już długo trwa.
Nie.
Myślę, pół godziny już trwa. Prawie czterdzieści minut.
Ła! Pies. Czaisz?
Ja pominąłem trochę rutyn i oni chcą pewnie mnie bić, nie?
O, fu, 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 fu.
Może nie? Znaczy ja nie wiem w ogóle.
Trening. Ja nie. Ja, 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 ja.
Mamy tutaj kolację.
Wypierniczam.
Tak?
Spierniczam.
Co będzie po kolacji? Free time? Tak, free time. Dobra, zajebiście.
Spierniczam policji.
Co można teraz robić? Teoretycznie. O, uuu, kradnę widelce. Dobra, jednego, jednego mogę. Mam widelec w łapie. Teraz to się nie boję niczego. Tu mogę wejść? Nie mogę. Tu mogę? Nie mogę. Tu mogę. Tu mogę. Tu nie mogę. Dobra, ma nielegalne rzeczy jakieś. I ochroniarza widziałem, więc wyszedłem. Tu czy chłop coś ma? Coś ma. Dobra, nie chce mi się wszystkiego szukać tutaj, nie? Jakiś pies tam biegł, ja nie wiem. Co można jeszcze tu robić? Może coś jeszcze odkryję. Co to było? Nie wiem, czekaj, co?
Loczek, trzymaj gardę.
Co?
Guard, I will tutaj sobie.
Ej, można... Co? Ja podrapałem ścianę widelcem i można... Można rozwalić ścianę widelcem? No nie gadaj. A to po jeden procent leci, to sto razy mi musi to zrobić. To ja tam się przekopuję.
You can catch not today.
Widelcem. Ja mam to energiora, pij tego. Tego, to jest banana. Przynajmniej nie będę miał tego. Yy, miał wolny ekwipunek. Damage found? Ty, jak nie... Bo mnie ten. Oni odkryli, że ja ściany drapię i teraz nie biją. Znaczy, nie biją, ale... Czemu tu ma czerwony wykrzyknik? O, dobra, dobra, dobra. Mogę łom kupić. Damage reversed.
Damage
O co wam chodzi, mordy? Wracać do celi. Dobra.
A!
To wracam. Tu jest moja cela, ta?
Fuck, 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 fuck.
O, dobra. No co? Zawracam celi. Jakaś kwarantanna. Ty do mojego zioma wbijałem jak jesteś antyterroryści. Ty, ja mam nielegalne rzeczy w biurku, jak do mnie wejdą? Ja mam ich za dużo. Jeszcze trochę mnie nakryją. Mam, mam wszystko w ekwipunku, nie mogą mnie... Ja mam to w ręce, schowaj to, mordo. Slash items. Taśmy tam wrzucaj. Okej. Nie. Nie weź to. Mordo. Wrzuć. Mogę to tu przechować? Bez... Bez spuszczania? Chyba nie mogę. No ale nie ma tego w ręce, to kozak. Co? Jaka akcja w ogóle? Znaczy, o żadnych uszkodzeniach. Ja, nie, ja nic nie wiem o żadnych uszkodzeniach. To, to nie byłem ja. Wcale nie...
Ej, bo mi to zalało cały pokój, czaisz?
Nara, idę spać.
Cały pokój mi zalało.
Ej, weź spróbuj iść do łóżka, może ta, może szybciej to minie. Ten lockdown.
Nie.
Kurczę. Ty, przecież ja mogę sobie wyjść po prostu z mojego tego. Ja wychodzę, morda.
Ja nie mogę.
A muszę od nowa to odkręcać, czy... O Jezu, to mi się nie chce. Co, ja, gdzie miałbym iść niby tamtędy? Co mam tutaj zrobić? Damage repaired. A mi naprawili tą ścianę? Mam nadzieję, bo nie chcę mieć zadrapanej.
Oh no, you don't. Ej, dobra. Dobra, on mi nic nie znalazł. Nic kompletnie.
No dobrze. A miałeś jakieś rzeczy?
Ha! Jest dwudziesta trzecia, wypadałoby iść spać.
No, no nie wiem.
Ty, kogoś pies siedzi na biurku.
A wokół mnie tu psy jakieś biegają cały czas. U ciebie też?
Tak. O, naprawił mi ten spłuczkę. E.
No to u ciebie zna- znaleźli. U mnie tylko zadrapanie na ścianie, to nie byłem nawet. Ja to mój kot.
Ja, ej, ale u mnie nic, nic zakazanego nie znaleźli.
Dobra. Lights out. Dobra, idziemy spać. W takim razie dziękuję wam za oglądanie.
Player out.
Widzimy się w kolejnym odcinku już w następnym tygodniu, albo w tym nawet tygodniu.
Ja... Na razie.
Jeśli wam się, jeśli wam się spodoba.
Zostawcie hashtag więzienie.